Cześć, dzisiaj wam pokażę dziesięć lifehacków w grze Minecraft. Mogą to być trolle, mogą to być lifehacki, różne rzeczy. Zaraz wam to pokażę.
Ale miał być połowa.
Czekamy, czekamy.
Wiesz, co zapomniałaś? Włączyć piekarnika.
Ale to musisz mi pomóc. Poczekaj, jakiś to, jakiś okej, jakiś coś.
Na pewno, że na guzik OK zawsze można cisnąć.
Coś, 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 coś mi się udało.
Dobra.
Coś pisane. Po kaszubsku jest.
Naciśnij Otwórz czat, aby otworzyć czat.
Dobra, spadaj. Dobra. To jest pierwszy lifehack.
Macie czas dzisiaj?
Patrzcie.
Czas wolno leci w Kaszubie.
Musimy tylko wziąć to,
O, zobacz.
to. Nie wiem, czy to będzie działało i chyba to.
jeden zero.
Jeszcze redstone i trzcina cukrowa. A gdzie ona teraz jest?
Okej. No i pięknie. To dziennikarką jesteś?
Jestem, tak.
No, a to fajnie.
Bardzo fajnie.
Trzcina cukrowa, gdzie ona jest? Tu jest. Ale
Tak. Okej, zawsze. Wiesz co, przestań się zbliżać do mnie, bo ja mam tutaj kość na śmieci.
trzcina. Dobra, da się to zasadzić.
Nie się patrz.
Ja mam dystanse społeczny.
Jezu, a gdzie wziąć trzcinę cukrową?
Takiej wiadomości.
Cały dzień, od popołudnia piętnastej.
A ty cały dzień jesteś w pracy. Jest ciekawie. Jest
Najwyżej weźmiemy kaktusy.
Bo ty
Dobra. Ale jeszcze wodę potrzebujemy.
Redaktorów, wydawców, producentów, którzy czuwają nad tym, żeby wszystko było.
To poważna sprawa. A spróbujesz być e,
Tu jest.
gracz, jak to się mówi?
Dobra, gdzie ona jest?
Tak, musi tak być.
Musi tak być prawdziwy dziennikarz. I to nie łatwe, bo masz swoje zdanie też.
No, ale muszę go je schować w głębokiej kieszeni.
Duże kieszeni ma Patrycja.
Tu jest. Dobra. Musimy zrobić dziurę.
Jesteśmy na pół szklanki. Cały dzień.
Papuga.
Nie przeszkadza, bo i tak żeby prawda? I to dobrze, bo widzę, że
Dobra.
Musimy zrobić tą żurawinę jeszcze?
Tak, to dla ciebie.
A,
Dasz radę?
Dobra.
Ja się
Taki bardziej tępy, co?
Hmm. Teraz to chyba... Czekajcie, ja muszę jeszcze to rozwalić.
Nie, pokaż. Boisz się?
A ja się boję twojej pracy.
Dobra, no.
Nie no, bez przesady.
To tą stroną? Tak, chyba tak.
A Dominik!
Nie, odwrotną. Bo jeszcze muszę
Młoda jest.
Ale szkoła kadr.
tutaj jeszcze jedną dziurę zrobić.
A wiesz, że kiedyś tak zapisałam się na kurs gotowania?
Naprawdę?
Ja dzisiaj zrobię jeden lifehack, bo
A chcesz gotować?
to budowanie mi trochę czasu zajmie. Ja robię pauzę. Dobra, jestem po cięciu. Mm. O, odwrotną stroną.
Się nabrać zawsze.
Tą stroną jest dobrze.
Zobacz, jak to ładnie wygląda.
No pięknie, jak to będzie smakować, powiem.
Mm. Tak to chyba powinno być.
Człowiek jest palić wodą.
No, tak się zdarza.
Tak się mówi w Polsce, nie? I tego nie słyszałem nigdy. Zastanawiam, jak można to robić.
Tak.
Można, wszystko można.
Trzeba mieć naprawdę
Uwierz mi, wszystko można. Co dalej?
papier.
Jakoś tak to chyba powinno być. To jest dobrze?
Najważniejszy. Zobacz.
Mm. Ale nie, tym nie mogę tego poprawić.
Jeszcze wybrałem. Zaraz wracam. Trzymaj.
Dirta. Dobra.
Trzymałaś?
Do tego lifehacku musi być dirt. Jak macie dziurę, to musi być dirt, bo wtedy tego nie zrobicie.
Troszeczkę źle wyrzuciło ten papier. Możesz już.
Teraz musimy zostawić dirta, jak macie dziurę. Mm.
Widzisz, że forma ma wystarczająco?
Mm.
Ostatnie trzy miesiące.
Dwa przekaźniki.
Ciasto bananowe. Wegan czy nie?
A wiesz, że nigdy takiego nie robiłam?
Przesuwamy do końca, żeby było jak najwolniej,
Nie słyszałaś, nie słyszałaś o ciasto bananowym?
Nie, a wiesz, jakie piekłam?
Nie.
bo to i tak jest blisko, więc będzie szybko.
Czekoladowe.
Do tego musimy zwolnić.
Do piekarnika.
Mm.
Tak, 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 tak.
O nie!
I woda?
Źle to dałem.
A te owoce w Polsce są
Mm.
To prawda. A wiesz, jak najlepsze, które
No nie.
Prosto z krzeczka zrywasz. Nie ma lepszych.
Dobra, się jeszcze.
Mm. Musi być to tutaj. Kurde.
Co lepsze, co tańsze i co de facto zdrowsze.
Mówimy o tym, co ważne dla nas samych.
To dzięki oczom dociera do nas
Mm. Teraz tu.
I środowiska, które nas otacza.
Ma bezpośredni wpływ na nasze zdrowie.
Warto wiedzieć więcej.
Żeby nam się żyło lepiej.
Nowy program De facto Posadzka. Jutro o
Jakoś tak.
Siedem dni może wiele zmienić. Patrycja Stockinger. Zapraszam na Tygodnik w T V.
Mm.
A w nim to, co najważniejsze,
Bardzo się denerwowałem przed tym spotkaniem.
a także najbardziej wstrząsające
Staraliśmy
oraz intrygujące wydarzenia z tygodnia.
Nie ma się tego co.
W programie właśnie takie historie będę Państwu pokazywać.
Aha. Mm.
Tygodnik w poniedziałek o szesnastej pięć w T V.
Mm. Dobra.
Już nigdy nie będę taka sama. Ale wiesz co? Zmiany są dobre. Nauczyły mnie zostawiać za sobą strach i zmusiły do próbowania nowych rzeczy. Czy jestem dziś kimś innym niż byłam wczoraj? Ale już nie mogę się doczekać tego, kim będę jutro.
Dobra, to już jest.
Rozkwitaj każdego dnia dzięki zapachom drzewa
Co to za Scheißen Meißen?
Bo ja to złą stronę dałem. Jajku.
Gdy owsiki atakują, twoje dziecko może być nadpobudliwe i niespokojne, mieć kłopoty ze snem i koncentracją oraz słaby apetyt. Wtedy z pomocą przychodzi Cała kuracja to tylko dwie dawki.
Teraz chyba będzie dobrze.
Podaj po jednej dawce leku wszystkim domownikom, a kolejną dopiero po dwóch tygodniach.
Aha.
Kuracja to jedyna kuracja dostępna bez recepty.
Hmm. Piasek.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania.
Zapomniałem o piasku.
Farmaceutą. Niewłaściwe stosowanie zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Już damy.
Dziecka pamiętamy o właściwej diecie.
Dobra, teraz chyba będzie, powinno działać.
No właśnie, a co z jelitami? Ja swojemu
Czekaj, a jakbym dał tutaj piasek, to by dał się tu dać kaktusa?
przewodu pokarmowego. Zawiera B sześć, która wspomaga prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego.
Nie, za blisko. Mm.
Junior ma postać tabletki, a dodatkowo to produkt bezglutenowy.
Dobra. Teraz to powinno działać. Ja to wziąłem z TikToka, ale nie wiem, czy to będzie mi działało.
Teraz w nowym papierowym opakowaniu.
Bo do tego jeszcze trzeba dźwignię.
Moja pani, musimy bronić zamku Nesquik.
A gdzie teraz dźwignia jest?
Uwaga! Katapulty!
Nowa, mam czarodziejski eliksir.
Odżywcze i pyszne. Płatki Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku. Nowość!
Nie ma.
Płatki z
O, o, tutaj jest.
Nesquik Banana Crush. Musisz je rozegrać.
Gdzie ona?
W Wielkiej Loterii Aneta wygraj Ekodom w sercu siedem razy po tysiąc złotych.
Gdzie jest ta dźwignia?
Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod i wygraj Ekodom z panelami słonecznymi.
To może chwila potrwać, więc zrobię cięcie. Widzimy się po cięciu. Widzimy się... Yy, cześć, jestem już po cięciu.
Się skończył zamówić w kosmicznym.
Znalazłem dźwignię. Yy, no i dobrze jest wszystko.
Zmiana na słoneczną pogodę.
Czekajcie. Zmienię tylko sobie. Hmm, czy... Dobra, mamy znowu dzień. Teraz to powinno już działać. Czekaj, przyniosę sobie to tu,
Ciasto mające pyszne nadzienie z
żebyście to trochę widzieli, jak to działa. Nie wiem, czy mi się to uda. Jak wiecie, co ja chcę zrobić, to po prostu jak wam się uda, to napiszcie w komentarzu, to, co trzeba zrobić. I dźwignię.
Zasmakuj oryginalny.
Tylko damy tu więcej tych kaktusów. Dobra.
T-Mobile w ofercie kibica dostajesz pakiety sportowe z meczami najlepszych lig piłkarskich na
Coś, no chyba ten przekaźnik źle dałem. Ja cię kręcę, teraz to będę znowu przemieniał.
Kategoria mokry kaszel.
No nie, no i dobra.
Zatoki też, bo wyciągania może zalegać w miejscach.
Teraz to powinno działać. Chyba że po prostu coś źle zrobiłem. Bo to powinno się... To powi... To się powinno ruszyć i ściąć tego kaktusa. I tak samo we wszystkich, ale chyba jakoś ja to źle zrobiłem. Dobra. Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, jak to trzeba zrobić, żeby
To, co najważniejsze teraz.
zadziałało to. To ja nagram kolejny odcinek z tego i to zrobię. Pokażę wam.
Na nowo to zbuduję. Na tym świecie. Ale napiszcie mi w komentarzu. Następny odcinek może być z, nie wiem, z pułapek. Znam dużo pułapek, ale nie wiem, czy mi się udadzą. Więc napiszcie w komentarzu, to ja to zrobię.
Tak doskonały cynamon.
Jak wam będzie się chciało. Bo to powinno, to działa na trzcinie cukrowej chyba, a nie na kaktusach, ale ja nie wiem, jak się trzcinę cukrową stawia. Nie pamiętam, kiedyś pamiętałem, ale jakoś teraz nie.
Ty spryciarzu!
Chyba że po prostu
Znasz swoją ulubioną karmę Felix Fantastic.
Spójrz na te soczyste mięsne kawałeczki.
tu, tu, tu w szybszym tempie.
Zdobyć wspaniałe nagrody w urodzinowej loterii Felix.
Nie, nie działa. Dobra, napiszcie mi w komentarzu.